Cześć, z tej strony jak Kevin. Dzisiaj nagrywamy Gun Camera trzy D symulator. Nie wiem, gdzieś spróbuję w kogoś w klatę. Nie wiem, jak to się wróci. Nie ta broń, widzimy się zaraz. Bierzemy sobie tą broń. Pewnie spytacie, czemu jestem tak cicho? Nie chce mi się głośniej mówić, o Jezus. Mojego psa zastrzelimy. Zobaczcie wszystko. I tylko tutaj już nie widzę, tylko tak najbardziej. Mój pies umarł. A jak chcecie, yy, możecie pobrać tą grę, jak ktoś jej nie ma. Gun Camera trzy D. Po prostu będzie napisane w opisie, jak to można wpisać. Siostra tu była. Nie, pies uciekł. Ale za to mojego brata zastrzelimy. Jego brata. Tak jest na razie najlepiej. To by było na tyle. Pa, pa!